Cześć. Dzisiaj Wam opowiem o tym ustrojstwie. Mam już je ponad rok. U mnie nie ma ani wskaźnika ładowania, ani wskaźnika temperatury oleju. No a dzięki temu mam wskaźnik do ładowania turbiny. Może zmierzyć dość przyspieszenie, hamowanie. Tutaj są wszystkie informacje, które można sobie poczytać. Poziom paliwa, temperatura w katalizatorze, czy tam przed, czy za, w którejś sondzie. Temperatura oleju, temperatura cieczy chłodzącej. Można sobie taki ekran ustawić z prędkością. Nie wiem, czemu to światło tak. Sama prędkość. Tutaj mamy już ładowanie, ciśnienie turbo i prędkość. Tutaj ładowanie, czas odpalenia samochodu, ciśnienie turbo, czas, który zawsze pokazuje źle. Jest siódma pięćdziesiąt sześć, pokazuje pierwsza pięćdziesiąt sześć. No i dystans, jaki przejechaliśmy. Całkiem fajne urządzonko. I polecam.